Ten kanał Ebe ebe w ogóle śmieszny.
Ebe ebe. No zresztą fajne, fajne, fajne filmy.
Znasz w ogóle kanał Ebe ebe?
Ebe ebe?
Ebe ebe kurwa. Ebe ebe na trasie spotkałem i chuj.
Nie wiem, czy widziałeś hitowy trailer.
Zdecydowanie, jestem fanem. Ebe ebe.
Zobaczcie też na Olejnika, jest przymierzany do Mameda Chalidowa, nie?
Nawet już trailer jest.
Pewno każdy widział trailer.
Ebe ebe, musisz się postarać. Musisz się postarać.
O, Ebe ebe to jest y, mocny kanał.
Mocny, bardzo mocny, bardzo mocny.
To jest prawdziwe Ebe ebe? Nie no, królu najlepszy. Widzowie, ja świętuję, jeśli to jest prawdziwe Ebe ebe.
Pozdro Ebe ebe.
Witam, Ebe ebe. Ta informacja was rozjebie. To ja tworzę Ebe ebe. O kurwa, ptak nasrał obok mnie. Kurwa ty, prawie na mnie nasrał.